Siemanko widzowie, dzisiaj kolejny odcinek od zera do super magnetu, enchantu, więc <clears throat> tak, no wczoraj już był nowy update. Wydaje mi się, że jest spoko, można naprawdę dużo gemów na nim zarobić przez to, że jest tak naprawdę free to play Titanic, free to play huge. Ja też tam tak naprawdę cały czas sobie siedzę, nie? No ale teraz akurat musimy iść sobie na Trading Plaza, żeby wiadomo sprzedawać rzeczy, żeby już być krok do przodu, jeśli chodzi o zakup tego enchantu, dobra? <clears throat> Więc no, zacznijmy tak naprawdę, nie? Dobra, poczekajmy, niech nam się tutaj to wszystko wczyta. Czekajcie. O, no dobra, dobra. Powinno być teraz ok, tak, dobra. Okej, generalnie najpierw możemy sobie odebrać jeszcze, widzowie, tego, Daycare. O kurde, co tu się w ogóle dzieje? O kurde. Co jest? Na początku odcinka jakbyśmy takiego huge'a zebrali? Kurczę, nie, dobra, nie ma szans. Ja w to nie wierzę, że ja bym go dostał. No dobra. <clears throat> Najpierw Daycare. 651 tysięcy. Przyjemna, przyjemna suma, bym powiedział. Przyjemna. No dobra, nie wiem, rozłóżmy się gdzieś tu. A i w ogóle widzowie, to jeszcze rzeczy z poprzedniego odcinka troszeczkę mi się tutaj nie sprzedały. <clears throat> Ciężko jest to sprzedać. No nie wiem, może za drogo wystawiam. Te klucze już potaniały, to sobie jeszcze raz je tutaj wystawmy za jakiś 51 może, kafla. One są w dobrej cenie. Te możemy usunąć. Tutaj też moim zdaniem dobra cena. Te podrożały. Large gift bagi. Tu możemy sobie je za 9K walnąć. Tak o. I teraz jeszcze doszło mi dostawa tych Diamond Gift Bagów. Dobra, ja je wystawiam za, wiecie, za 35K, nie? Bo to totalnie ciężko sprzedać. No, spotek nic, z enchantów, te enchanty ostatnio mi się takie sprzedały. O, tu mam, no ale ich używam, to nie. <clears throat> Nie, no dobra, nie mam nic z enchantów. Z desek, no też nie chcę sprzedawać za bardzo desek. Huge Hunter wystarczająco podrożały. No dobra, chociaż nie, bo ich cały czas też używam.
No ciężko, ciężko. Dobra, weźmy sobie jeszcze, walnijmy tego Pet Games buffa. I tak naprawdę zostawmy może taki buff. Patrzcie, takie coś jest git. Wydaje mi się, że tak będzie git. Na jakieś 10-15 minut. Jak nam się coś tu ktoś w ogóle sprzedaje bardzo sporą liczbę tych. No i co? No i tak, no po prostu, no, będę chciał sobie to sprzedać. Zaraz pójdę jeszcze, a poawczę sobie na tym VIP-arenie. No jeszcze zobaczmy, co ludzie tu sprzedają. Dobra, tu nic takiego. Tutaj. O, te klucze. Kupię jedną w ramach inwestycji. Spróbuję sprzedać. Słuchaj, co ja kupię? Ultimate kupiłem. Dobra. Spróbuję za tyle. Nie wiem, czy się uda. Ale tak ja mówię, dobra, to ja teraz, widzowie. O kurde, ktoś tu sprzedaje te hydry i te króliczki. Dobra, widzowie, to ja teraz idę, jeszcze sobie pety wiadomo założę. Idę i teraz sobie chwilkę, po prostu, no, postoję sobie chwilkę na VIP-arenie tutaj. A to bez autofarma, po co mi autofarm? Jeszcze mam taką fajną maszynkę, widzowie. Ona jest o tutaj i możemy chyba sobie porobić jakieś czarmy. Dobra. Okej, nie, tych nie. Ok. <clears throat> Dobra, no. Zróbmy sobie te czarmy i czarmy też mogę wystawić w sumie, więc... No jeszcze chwilkę, poczekajcie, dajcie mi jeszcze chwilę. Dobra. No i co? No i... Siemanko widzowie, dobra, ja już wracam po 15 minutach. Troszeczkę nam się sprzedało, nie jestem pewien czego. Zobaczmy, tutaj jakieś... O, jest. Piniaty. Piniaty nam się sprzedały. Dobra, tu będzie ładniej to wyglądało. Dobra. Mini chesty oraz piniaty. No to dzisiaj taki mniejszy zarobek niż wczoraj. No ale...